Obczaj, że u mnie rozpętała się burza, jakby serio. No i komin zaczął zanikać. Ciekawie. Okej. No, zobaczmy z drugiej strony może, bo ciekawy jestem też. No, już nieba nie ma, tylko jest zakryte. Właściwie. Wszyscy poszli oczywiście, bo czemu nie? I no. Dobra, może wracajmy, co? Akurat jak wróciłem, to się rozpadało, no nieźle. Klimat burzy normalnie. Spoko. No, no to trzymajcie się, do zobaczenia. I narka.